Dobry widzowie, dobry, witam.
Ty coś znowu wypiłeś przed odcinkiem.
Witam was w trzecim odcinku z gry Jurassic World Evolution 2.
Serio dopiero trzeci odcinek, ja myślałem, że to już będzie jakiś 10.
No jak liczyłem z tamtego kanału, to już by było z 10. Dzisiaj wam chciałem pokazać z okazji.
No ale kurde, jak są takie duże wyświetlenia, to co ty robisz dla tych widzów, że dopiero trzeci odcinek, no? A nie czwarty?
No bo jak to czwarty? No
Serio tylko dwa odcinki były.
3.
No to teraz jest ten czwarty.
Nie.
Tak?
No czwarty.
No to co mówisz, że...
Nie, trzeci. Dobra.
Nie, dobra, ty to masz sklerozę z pamięcią.
Więc dzisiaj wam z okazji nowego DLC, które już nie wiem, czy można to nazwać nowym, no bo miesiąc już prawie mija. No ale jestem Szymek.
No wiecie, widzę, Szymek zawsze tak nagrywa spóźnienie.
Więc... No ale była seria z Jurassic World D&D, a więc mamy.
Lego, żebyś nie pomylił, bo to też jest Jurassic World.
Dobre. I tutaj mamy Spinoraptora, Stegoceratopsa oraz Ankylodok i Spinoceratops.
Ej, a w ogóle zostawili 5 łapek w górę pod ostatnim odcinkiem z Lego.
No nie, ale widzę, że się wam bardzo spodobało, aż 57.
A dokąd im dajemy czas?
Nie wiem, no jeszcze do gdzieś piątego.
Macie widzowie czas do tej niedzieli.
No właśnie, dobra.
Jeżeli chcecie jeszcze ujrzeć Lego City Undercover w naszym wykonaniu.
Właśnie, więc bez żadnego zatrzymania.
A wtedy na pewno będą wasze ulubione odcinki, czyli bardzo długie.
Dobra, wypuszczamy. Zacznijmy od tego najwolniejszego, Ankylodoka.
Co?
Dobra.
Co to jest?
Patrzcie na...
Czemu Ankylodok?
Zobaczcie na to.
Ja nie mogę, co to za głupie DLC jest?
Nie.
Czemu jest takie głupie? On ma jakieś umiejętności ankylozaurowate, czy nie?
No właśnie nie, on tutaj jest tak dla ozdoby, dla ozdoby.
On ma Czyli ma umiejętności Diplodoka. No ale ma ogon, nie umie się nim bić.
Ale zobacz, zobacz, ogon ma taki ankylodok.
No to mówię, że ma ogon, to nie umie się bić.
Dobra, pokaż panie, ile masz.
Musisz go stestować.
124 dominacji, bardzo mało. Dobra, Spinoraptor.
Ten dinozaur tak naprawdę, to DLC jest tak naprawdę dla śmiechu. Twórcom się nie chciało dodać nowych dinozaurów, bo i tak nie ma wszystkich w grze. To mi dodadzą, nie no sobie dodamy te same, tylko sobie takie jakieś pierdoły wymyślimy.
Co on jest? Dobra, czego ty tutaj potrzebujesz? Owoc wysoko.
Owoc wysoko.
Dobra, masz tutaj, no w sumie umiejętności tak jak u Ankyla, jakiś tam owoc, liście wysoko.
Ja chcę owoce wysoko. Umiejętności chyba potrzeby.
To wiem właśnie i trochę od tego Diplodoka. Trzymaj liście, nie chce mi się tobie dawać. Dobra,
Czekaj, czemu ty w ogóle nie polecasz żadnych kanałów?
Spinoceratops, nie wiem.
<laughs> Nie, będzie złe.
Dobra.
Spinocerat.
O shit.
No i co? Aha. On ma tylko grzebień.
To jest grzebień i
<laughs> I co? I ryk ma.
Dopiero teraz się skontaktowałem, że to jest rybożerne, a nie roślinożerne.
Czy on jest mięsożercą? Czy on... No to wygląda jak Triceratops, ale ma umiejętności spinozaura.
Dobra, za niedługo mam nadzieję, że będzie jeszcze jakiś tam... Trochę mu wody muszę posadzić.
Mam nadzieję, że jest taki dinozaur jak Tyrko Indominus.
No nie, to jest naprawdę.
No i czemu spoilerujesz widzom już,
Co?
że nie będzie takiego dinozaura?
No bo wiem.
No to czemu? Ale widzę, może chcą mi niespodziankę.
Ale nie ma takiego dinozaura.
<laughs> No ale zawsze mógłby być.
Dobra, cicho.
Mógłbyś oskamować na przykład widzów.
A dobra, już masz błonnik nisko, to ci nie potrzeba.
Nie no, oni mają tu śmierć ponieść w tym parku. Oni się mają bić.
Spinoceratops. Dobra, to jest na pewno ciekawsze.
To Spinoceratops.
No to, znaczy, przepraszam, Raptor, on mi się bardzo podobał.
Rapto?
Spinoraptor, on mi się...
Czym on się różni? Właściwie to niczym.
To jest raptor, tylko...
Tylko trzasnęli grzebień, no i...
A! Przepraszam, zapomnieliśmy tutaj włączyć walk, bo nie chcemy, żeby się bili.
No właśnie włączmy walki, oni się mają bić.
Ale nie, jak wszyscy dopiero wyjdą.
To odcinek będzie trwał 40 minut.
No nie. Dobra. Już 5 minut z tego Ceratops.
Z tego co?
Ceratops.
Co tak dużo tych triceratopsów?
Właśnie wiem, i oni będą się bić. Nie, jak błonnika potrzebujesz, to nie wiem, co ci zrobię.
Z pewnością będę chciał błonnik nisko.
Jak widzę, Kacper się tutaj podszywa pod te dinozaury. Owoc nisko. No ty kapocie Finczu!
Coś ci nie pasuje?
Co mi tutaj gadasz, kurde? Ja tu nagrywam.
Kapociwinciu?
Co mi tutaj gadasz, kurde? Ja tu nagrywam.
O nie, ja nagrywam i co?
Owoc nisko, trzymaj. Widzę potrzebę Ankyla.
A ja chcę owoce wysoko.
No a dobra, starczy ci tyle. A jeszcze jest takie coś jak Indominus Rex, jakiś dziwny taki.
O, tego na pewno chcemy.
Indominus Rex, gdzie on jest? Dobra, jest taki jakiś, co się w nocy tylko świeci. Tylko ja tutaj spróbowałem, trzeba mu trochę...
No i ten Indominus nie jest z nikim połączony?
Tylko on tutaj powinien mieć normalne cechy, bo się...
Był subem adultem. Teraz musimy go dać do normalnej postaci, a nie subadult.
Adult.
On był silny, 50%. W sumie niektórzy mówią, że gigantozaur był silny, ale...
Ale dupa żyje.
A tutaj raczej nie był długowieczny jeszcze. A dobra, jest długowieczny. Mam nadzieję, że i tak będzie. W sumie on i tak będzie takie miał szanse.
Widzowie, nie rabotet wcale.
O, widzicie, jest! To DLC jednak to dodaje. Lux!
Co dodaje?
Jakiś taki laserowaty ten Indominus Rex jest. Tylko przyspieszymy sobie czas, żeby nie czekać tak długo.
Inkubacja.
Dobra, synteza, teraz inkubujemy.
Nie wydaje, że Szymek to mówi od jakiegoś youtubera sobie te formułki, widzowie. <laughs>
Jakie formułki?
Szymek ma takie formułki, które wypowiada na odcinku. Formułka, muszę powiedzieć to, formułeczka, taką mam formułeczkę.
Dobra! Teraz włączamy noc, żeby widzieć.
Dzień dobry.
Teraz trzeba noc włączyć.
Nie.
Dzień, noc. Żeby było widać tego Indominusa pięknie.
Przepięknie, naprawdę.
O, patrzcie, jaki piękny park w nocy. Teraz wypuścimy tego. Popatrzcie tylko, jaki on będzie piękny.
Indominus Reximus. Nie no, przecież to jest jakaś czachozaur.
To wygląda jak czach.
To jest ten ziomek z King Konga.
Nie.
Donkey Konga.
To jest niezłe. Była taka skórka w jedynce. Tylko że ona w dzień...
W jedynce była taka skórka oczywiście.
Dobra, ale w dzień to on tam nic takiego nie wykaże. W nocy poza tym nie będziemy oglądać raczej, jak oni się biją.
Ale ja bym pooglądał i co?
Dobra, normal.
Już 8 minut trwa ten odcinek. Przewspaniale. Co ten Indominus zrobi? W sumie to nic.
Trzeba przez mapę patrzeć, to jest Spinoraptor.
Tu dinozaury mają tylko kolor zmieniony.
Dobra, zmienimy sobie tylko tutaj. Pora dnia, dzień. Damy sobie.
Na wypuszczaj następnego dina.
Dobra, mamy Indominusa, on sobie teraz nic nie okazuje.
Dawaj, rabotet wcale.
O, już coś robi, gdzie on?
No miały być wyłączone walki przecież.
Już są włączone walki. Ej, co jest?
Ale nie wszyscy przecież. Nie wypuściłeś wszystkich jak 36 zł za tak mało dinozaurów.
Wypuściłem.
Serio to są wszystkie?
No.
Ja nie mogę 36 zł na takie gówno.
I dana ucieczka przed Indominusem Rexem. Dobra, wracamy po cięciu. Nagrywanie rozpoczęte. W sumie w nocy będą się bili, że ten Indominus jakoś wyglądał.
Brzydko niech wygląda, bo to jest taki dinozaur. Dinosaurus! Dobry? Szymek tak dobry.
Damy sobie noc na chwilę. No i Indominus Rex teraz.
Widzicie, to są chwile, chwile.
Mi się w sumie to DLC podoba.
Jak motyle.
O, Indominus Rex tylko będzie tutaj walił na łeb rwali i tyle.
Rajwe N.
Indominus Rex jest to najlepszy dinozaur chyba. Nie no, chociaż jego kolega też umie nieźle przywalić.
Przywalić. A ja bym widzę wam z chęcią pokazał garnka, który by takiemu Indemicowi przywalił z takiego elektryzującego mieczyka.
Ok. Dobra.
Nie raboczet wcale, widzowie. Musicie widzowie zgarnąć w komentarzach, skąd było to powiedziane.
Macie mi coś tutaj. Ja nie mogę, tutaj w ogóle się nic nie dzieje, oni mają w to wywalone.
No i co ten dodatek dodał, tak szczerze? Ja mu oddaję od razu 1 na 10.
Aha, bo on lubi Indominusa Rexa.
Kto?
Spinoraptor.
Spinoraptor.
A nie wiem, czy Spinozaur lubi, albo tego, pewnie lubi. Ankylodok jest głodny.
No bo przecież ziomuś Indominus to po części raptor. To dlatego. <laughs>
Dobra, Ankylodok sobie pożegnał się ze swoim życiem. Mam nadzieję chyba. No śmiertelna rana, no to już mu schodzi życie i koniec. Pada na ziemię, a co innego ma robić. Patrzcie na to. Mówiłem, że padnie, a mówiłem. Temu co się stało. Dobra, niech...
Ankilo Dog? Dlaczego to się tak nazywa? To jest Ankilo Pies.
Ale już chyba wiemy, jak wygrywa. No już wiemy, kto wygrywa. Ten szachowiec tutaj. W sumie mi się przypomina Jack Palance. On gra jego charakter. Indominus.
No dupa, cicho bądź.
To jest mój odcinek, proszę być cicho i tyle.
<laughs> Dupa.
Ty masz dupą i tyle. Ty się nie odzywaj i tyle.
No tak.
O, dobra, Indominus Rex nie bije.
Marek.
60%. I to ja z tym nie nagrywam.
Wiecie, że Szymek tak naprawdę się nazywa...
Nie widzowie, ja z tym nie nagrywam. On naprawdę wkurza mnie na tych odcinkach.
No dobra, kto tutaj sieje manianę na kogo odcinkach, zacznijmy od tego.
Dobra, cicho bądź, bo tutaj się chyba to nikt nie interesuje.
Tak? Nikt się mną nie interesuje?
Dobra, mi się tu...
Dobra, zapamiętam te słowa. Będziesz coś chciał ode mnie. Będziesz coś chciał ode mnie. Będziesz coś chciał. To ci od razu trzepnę.
Cicho rzecz bądź i tyle, zachowuj się.
No, no, no.
O dobrze, mamy Indominusa Rexa.
Nie pozwalaj sobie, młody.
Się czai na Cicho bądź, rozumiesz? Bo cię wywalę z tych odcinków. Zara. Indominus Rex w sumie i tak ma trochę mniej.
Widzowie, pamiętajcie, żeby wbijać na kanał spenik.pl.
No i a Indominus dostał na łeb od Spinora Ceratopsa. Jakim cudem on od niego dostał? Co?
Gdybyście wbijać na kanał Sysy. Ja wam powiem, jak musicie wpisać w wyszukiwarkę.
Jak? Co? Ucieka!
Sysy.
Ucieka!
Oczywiście z dużej litery sy, widzowie.
Ja nie mogę.
Obydwa.
Indominus ucieka.
Sysy. Oczywiście z dużej litery. Powtórzę to kolejny raz.
Nie, no to jest...
Potem z małej P, E, N, I, C.
Na kogo ty znowu tutaj ryczysz?
I potem znowu dajecie duże litery i dajecie P.
Panie, no.
I znowu duża litera i P, L. Znaczy no.
Na razie wy tutaj nic nie okazujecie.
Spenik.pl. S, S,
Cicho bądź! Ja tutaj...
P, E, N, I, C, P, L. P, L, no. Musicie wbija na ten kanał, bo to jest drugi kanał Szymona.
Bo za chwilę... Nie, on bzdury gada, widzowie. Bo za chwilę wyłączę głos.
To jest ten zbanowany kanał Szymona.
Za chwilę wyłączę głos i nie będziemy gadać.
No ale reklamuję twój kanał, no co ty masz za problemy, no.
To nie jest mój kanał.
To jest twój drugi kanał.
Dobra, nie bijcie się. A, no wiedziałem, że na hita, na hita.
Wbijajcie widzowie, ja wam dam tam na komentarzach dam linka.
Z tego Ceratops S-a co mam.
<laughs>
No cicho, rzecz bądź na moich filmach!
No ale reklamuję twój kanał, no.
Ja nie mogę, wiecie, że on gada z bzdury.
Nieprawda, widzowie.
Bzdury, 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 nie słuchajcie go.
Co on gada, widzę bzdury, on nie chce mieć kanału dobrego. Mógłby na dwóch kanałach jeszcze mieć jeszcze więcej wyświetleń, taki zapasowy.
Nie, nie wiem już kurwa, za chwilę wyłączam ten głos i nie będzie ciebie słuchać i mnie.
No, to jest twój drugi kanał, bo go kupiłeś od pewnego youtubera.
Dobra. Nie, ja gadam na temat, z tobą nie rozmawiam.
<laughs> Kupiłeś go od tego.
Tu Dimitri.
Ale i tak się tam nic nie dzieje, bo się nie biją.
Dobra. Indominus Rex sobie radzi bardzo łatwo.
Indominus Rex to jest śmiech.
Przyspieszyłem czas, oni mają i tak wywalone w to wszystko. Jest Spinoraptor i...
No mówiłem, no to będzie bardzo nudna walka.
Ty nie powiedziałeś, Szymek.
I on nie lubi Terizinozaura.
Szek, ty nie powiedziałeś widzom.
O, dobra, pogromca Indominusa, nie mogę czego tak nazwać. Ostatnio w tej grze dzieją się dziwne rzeczy, bo Suchomimus pokonał Spinozarła, nie wiem jakim cudem.
Serio Indominus przegrał. Suchomimus ble.
I Indoraptor, a najgorsze jest to,
To jest najgorsze.
że Suchomimus raz jak grałem pokonał Indominusa bez wysilania. Nawet go nie bił i on go pokonał. Rozumiecie to?
No super. Dużo nam to mówi w życiu.
Dobra, 45 Spinoceratops.
Zostawcie widzę łapkę w górę i suba, to Szymek wam coś pokaże.
No i raz na 100 subów robię specjal i w tym specjalu.
Pokażę wam Reksia. I pokażę wam wtedy Szymek Reksia, chociaż Szymek ma problemy tak jak na drugim kanale z biciem subów. Bo na drugim kanale, znaczy on wykupił od takiego pewnego youtubera.
Dobra. Nie słuchajcie go, rozumiecie, bo ja wam za chwilę tobie, znaczy nie wam, tylko jemu.
I on wtedy, widzowie, nagrał z 200 filmów i nie miał 100 subów nawet.
Nie, dobra, wiecie co, ja robię cięcie.
A nawet 20 tysięcy wyświetleń.
Dobra, wracamy po cięciu. No i kontynuujemy zmagania moje. Czas jest przyspieszony.
No nie wiem.
Kacper już tutaj nie będzie marudził.
Cicho bądź.
Dobra, on jest szerzej obity, no to już na pewno życie pokona.
Ja jestem obity, tak? Rozumiem. Ja cię zaraz obiję.
Dalej, o! No i mówiłem, że Indominus tutaj go zdominuje.
Przegra.
Czachowiec.
To? To jest ten z King Konga?
Ale dostał. Nie, no ja nie mógł.
Wy widzowie możecie nie kojarzyć, bo taki film jest taki King Kong, nie? Taka wyspa czaszki chyba tak to się nazywa.
Skulcrawler. Skulcrawler, tak się nazywa.
No i tam był taki ziomek, bardzo pomodny.
Ramarak. Ramarak, Skulcrawler.
Ramarak, Sramarak.
Skulcrawler.
A to Brawl Stars? Skull Brawler?
Skulcrawler.
Skull Brawler.
Oj, fani Skurcrawlera się chyba wkurzą.
No, mi się wydaje, że tutaj najbardziej wkurzeni są fani takiego pewnego czerwonego osobnika takiego.
No wiem właśnie. Dobra, Spinoceratops, bye bye.
Taki ziomek, co ma jedno oko. <laughs>
Jedno oko, łatwo z nim.
Ale co z tym jednym okiem? <laughs>
Dobra, miniaturkę zaraz zrobimy.
Wy A wiecie, że
A Spinoraptor raczej się nie będzie bił z Indominusem Rexem, no bo jego...
Szymek wam pokaże swojego psa, jak będzie miał 100 subów?
Ale mam inny specjal, ja już im pokazałem psa jak coś, to mogę im...
No kiedy? Nie było go.
Na drugim kanale i mogę go z chęcią znowu pokazać. Więc
No ale to są inni widzowie, no poza mną.
Dobra, Spinoraptor biega jak szalony i czy wy będziecie się bić?
Ja znam taki kanał, gdzie się można bić. Szymek, to jest kolega Szymona z klasy, który jest już trochę upadły, bo jego kanał był bardzo popularny, ale upadł.
No, referencje wskazują obu, no, że no Indominus Rex ma zielone z Spinoraptorem, a Spinoraptor również ma z nim zielone.
Zielononożny maper, widzowie. Spinoraptorem.
Więc ja tym miłym akcentem zakończę ten odcinek z wygraną dwóch osobników.
Zielony umysł? Nie, jeden ma wygrać, bo to będzie oskamowane.
Jeżeli się nie chcą bić, no to co ja im poradzę?
Daj mi jeszcze kilka minut.
Nie dam im, bo się lubią, to się nie będą bili, więc do zobaczenia.
Daj im minutę. Nie, Indominusa wrzuć tam.
Widzimy się w następnym odcinku.
No do parzyc.
Do zobaczenia i cześć!
Widzimy.